No na pewno czujemy niedosyt, bo bardzo nam zależało na tym, żeby dzisiaj zwyciężyć po ostatnim nieudanym meczu z ŁKS-em. I mecz się dobrze ułożył. Strzeliliśmy bramkę na 1-0. No i w drugiej połowie uważam, że na początku kontrolowaliśmy grę i <clears throat> pojawił się stały fragment gry, rzut rożny i no w głupi sposób straciliśmy tą bramkę. <clears throat> Potem próbowaliśmy, mecz się trochę otworzył, uważam, i sytuacje były z jednej i z drugiej strony. Dużo, dużo kontr i Tychy też miały sytuację pod koniec, także w efekcie musimy szanować też ten punkt, bo na końcu było groźnie, ale tak jak mówię, czujemy niedosyt.
No mecz, w którym Stal Mielec pokazała dwa różne oblicza. W pierwszej połowie to na pewno coś, do czego dążymy i możemy być w miarę zadowoleni z tego, jak prezentowaliśmy się taktycznie w pierwszej odsłonie i udokumentowaliśmy to bramką. W drugiej odsłonie to nie poznałem swojego zespołu, powiem szczerze, i z pewnością nie tego od siebie oczekujemy i na pewno chcemy być powtarzalni przez 90 minut, a nie fragmentami tych spotkań. I to jest na pewno czas i materiał, który maksymalnie teraz wykorzystamy przed następnym spotkaniem, bo przed nami przerwa. Nie gramy następnego spotkania z powodu powołań. Na szczęście ten czas jest i z pewnością te defekty wyeliminujemy, żeby grać płynnie przez 90 minut. Wywalczyliśmy 4 punkty na bardzo trudnych terenach. Z zespołami walczyliśmy, którzy mają w swoich szeregach bardzo dobrych piłkarzy. Oczywiście rozpatrujemy to w kontekście naszego celu, jakim jest, wiadomo, awans i na wyjeździe 4 punkty dobre, ale <laughs> u siebie trzeba punktować i to jest bolączka sytuacji.
Mieliśmy trochę problemów w pierwszej połowie z przeciwnikiem z prostej przyczyny, którą żeśmy, myślę, ten problem wyeliminowali w drugiej połowie. Linia pomocy troszeczkę za bardzo była spłaszczona z naszą defensywą. Nie można powiedzieć, żeśmy źle bronili, ale oddawaliśmy pole na 35., 40. metrze. Na pewno to sympatycznie wyglądało z perspektywy przeciwnika, ale bez jakichś klarownych sytuacji. Skorygowaliśmy to w drugiej połowie i obraz był całkiem, całkiem, całkiem inny. Myślę, że Że stały fragment, dawno żeśmy nie strzelili ze stałego fragmentu, dobre dośrodkowanie, Sołow tu ładnie wyszedł w powietrze, ale prawdą jest, że przy tych ostatnich minutach, przy tych trzech, czterech kontrach, które naprawdę się optymistycznie zapowiadały, powinniśmy je troszeczkę lepiej wynegocjować i mogło to się zakończyć bramką. Dobrze, żeśmy wcześniej wyrównali, bo był taki trochę, powiedziałbym, niedosyt przy tych, mówię, ostatnich momentach wyprowadzenia kontry, gdybyśmy przegrali te spotkanie.
A to zadowala pana ten punkt?
Dziękuję. Znaczy, chyba nikt nie jest zadowolony z punktu grając u siebie, tak? Ale myślę, że trzeba, nie lubię tego słowa, szanować ten punkt. No. Bylibyśmy bardzo rozgoryczeni, gdybyśmy nie strzelili jednej bramki w tym meczu.
No, też nie chcę szukać tanich usprawiedliwień, ale brakuje dziewiątki z przodu, bo też tak samo nie chcę bić w Mendiego, ale no po prostu no, takiej jakości jak Kuświk to nie daje.
No, ja bym powiedział inaczej. Gdyby Proki dzisiaj też skończył to, co miał, pewnie byśmy inaczej to rozpatrywali. No Andreja do tych sytuacji dochodzi, to jest najcenniejsze w całej tej sytuacji. No, oczywiście fajnie, gdyby z nami Grzesiek był, ale go nie ma i nie mamy już na to wpływu. I Mendy, i Proki mają na tyle umiejętności, jakości i atutów, żeby nam pomóc na pozycji numer 9.
Sytuacja z Keonem Danielem i Grzegorzem Tomasiewiczem, gdy Tomasiewicz dostał żółtą kartkę, już to trener miał okazję na gorąco zobaczyć.
Jeszcze nie, także.
Tak mocno protestowaliście.
No tak, wydawało się, że wygrał po prostu dribbling, wygrał pozycję i miał przed sobą bramkarza i tutaj obrońca zawsze musi bardzo ostrożne i delikatne decyzje podejmować, a znam Grześka i wiem, że nie wywróci się z powietrza i tyle.